Jakiś czas temu pomagał pan udekorować Julii Wieniawie taras.
No tak, tak się złożyło, że jesteśmy sąsiadami, przypadkiem zupełnie. Julka poprosiła mnie o pomoc. No i cóż, stworzyliśmy balijski raj. Już trzeci albo czwarty rok te roślinki jej rosną, przepięknie się mają. Z roku na rok są coraz piękniejsze, coraz bardziej dorodne i jestem wdzięczny Julii, że otworzyła się na coś takiego, bo ona też daje przykład młodym dzieciakom, żeby nie dawać plastikowej trawy, nie dawać sztucznych roślin, tylko żeby jednak iść w naturę. I mieszka naprawdę w bardzo fajnym mieszkaniu, no a taras to jest w ogóle bajka. Oczywiście, no troszkę w tym moja zasługa.
Zdecydowanie pana zasługa. Tak na koniec naszej rozmowy, jakie plany na czas tak naprawdę po nagraniach Top Model?
Po nagraniach Top Model to właściwie będzie jesień. Przed nami jeszcze Fashion Week, później sporo różnych akcji związanych z programem. A wakacje to pewnie dopiero grudzień, święta. Wtedy zazwyczaj wyjeżdżamy z rodziną na dłużej. I pewnie w tym roku też skończy się finał. Pakuję walizki i na parę miesięcy do Hiszpanii.